Rzepak ozimy jest rośliną, która wymaga bardzo dużego poświęcenia, jeżeli chodzi o zwalczanie szkodników, chorób oraz chwastów. Już w zasadzie od okresu siewu, tak, trzeba zadbać tutaj o dobrze dobraną zaprawę. Na chwilę obecną jest tutaj dosyć duża zmiana, jeżeli chodzi o sytuację na rynku zapraw, gdyż tiametoksam jako substancja czynna została wycofana już na dobre z Unii Europejskiej. Derogacja również na 2021 rok jest niemożliwa, więc w tym przypadku pojawiły się dwa nowe produkty, czyli Buteo Star oraz druga zaprawa Lumipoza. Oczywiście presja, która jest ze strony szkodników na jesieni, to jest śmietki kapuścianej, mszycy, jest na tyle duża, że zaprawy bardzo często nie są dostatecznie skuteczne, więc trzeba je również uzupełniać zabiegami powschodowymi. Na tej plantacji, na której się znajdujemy, ochrona chwastobójcza została tutaj rozpoczęta na dzień siewu zabiegiem preparatami Metazanex oraz Komandor. Metazachlor z chlomazonem jest dosyć dobrą kompozycją, jeżeli chodzi o zwalczanie dwuliściennych chwastów i częściowo niektórych jednoliściennych. W odpowiednich warunkach wilgotnościowych to połączenie jest na tyle skuteczne, że pozwala na niemal stuprocentowe zwalczanie spektrum chwastów w określonych tutaj lokalizacjach. Uzupełnieniem ochrony powschodowej był herbicyd Zetrola, który został zastosowany w dawce 0,4 litra na hektar. No i tutaj dopiero w momencie, kiedy ten rzepak troszeczkę już ruszył do góry, trzeba było go tutaj zatrzymać, jednocześnie zadbać o ochronę fungicydową. W tym momencie wykonany został zabieg fungicydami Spekfree oraz metkonazolem. Ogólnie regulacja w przypadku gęstych zasiewów rzepaku bardzo często wymaga nawet nie tyle tutaj doboru właściwego preparatu, tak, czy też skupienie się na konkretnej fazie rozwojowej. Większość tutaj fungicydów czy też regulatorów wzrostu powinno się stosować mniej więcej od 4 do 6 liścia w tym pierwszym zabiegu. Kolejny zabieg ewentualnie w przypadku dobrych warunków pogodowych, wysokich temperatur późną jesienią, żeby troszeczkę tutaj ten efekt wzmocnić jeszcze w okresie jesiennym. W tej sytuacji na tym polu, na którym jesteśmy, te zabiegi nie były wymagane, żeby zwiększać tutaj bądź dawki, bądź dokładać dodatkowych zabiegów regulujących. Natomiast jeżeli chodzi o tutaj uzupełnienie, oczywiście trzeba wspomnieć również o zabiegach insektycydami oraz borem, tak, preparatem Bolero, który był tutaj bardzo istotny z poziomu napompowania roślin borem, tak lepszego przezimowania tutaj roślin na plantacji.
Mamy tutaj również preparat Rizosum, który został zastosowany 20 kwietnia. Rizosum jest preparatem, który opiera się na bakteriach, które są bakteriami wiążącymi azot z powietrza, Azotobacter salinestris. W świetle nowej dyrektywy azotanowej ogólnie tego typu preparaty będą przyszłością, jeżeli chodzi o uzupełnienie składnika azotu w glebie w sposób naturalny, tak, nie korzystając z nawozów syntetycznych. Wiosenne zabiegi rozpoczęliśmy tutaj zabiegami pyretroidami, między innymi Delta Glob był tutaj jednym z środków, które były zastosowane. Natomiast w okresie tutaj dodatkowej regulacji, wtedy kiedy nastąpiła elongacja pędu głównego i wymagane było zatrzymanie tego głównego pędu i zwiększenie tutaj wzrostu pędów bocznych i rozgałęzień, w tym momencie zastosowaliśmy po raz drugi tebukonazol razem z metkonazolem w postaci preparatów Spekfree oraz Mikosar. Kolejny zabieg tutaj na początku kwitnienia był wykonany już tutaj troszeczkę mocniejszymi środkami. W tym momencie rozpoczynamy powoli już zwalczanie nie tylko tutaj takich chorób jak alternarioza i sucha zgnilizna, które musieliśmy opanować w okresie zimowym. W tym momencie zaczynamy bardziej interesować się zgnilizną twardzikową. Zgnilizna twardzikowa jest chorobą, która w tym okresie kwitnienia, szczególnie przy gęstych zasiewach, wysokiej wilgotności, jeszcze przy dosyć nagłej wiośnie, tak, kiedy występuje dużo spękań elongacyjnych, ona ma dużo miejsc, gdzie może rozpocząć infekcję na roślinach. Tym samym zabieg protiokonazolem oraz azoksystrobiną w postaci preparatów Pole Position oraz Sinstar tutaj był wskazany, żeby takie coś wykonać na początku kwitnienia. Kolejny zabieg był wykonany z kolei preparatami Procarb oraz Spekfree. Zaznaczam tutaj szczególnie preparat Procarb, czyli Prochloraz, który jest dość mocno niedocenianym środkiem, jeżeli chodzi o rzepak, dlatego że posiada dosyć ciekawe właściwości fungistatyczne, tak, ma dosyć szerokie spektrum chorób, natomiast dodatkowo Procarb jeszcze może być stosowany tutaj przy niższych też temperaturach, więc jest dosyć uniwersalnym środkiem, natomiast w wyższych temperaturach nie jest aż tak fitotoksyczny jak preparaty oparte na przykład na tebukonazolu. Ostatnim zabiegiem, który będzie tutaj wykonany, jeszcze nie jest zrobiony, ale będzie zaplanowany, to zabieg desykacyjny glifosatem oraz preparatem Fantastic, który służy przede wszystkim do tego, żeby skleić łuszczyny, żeby one nie pękały tutaj przy nagłym odparowaniu w wysokich temperaturach.